Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w Squid Game. No i dzisiaj będziemy tak sobie grać i tutaj na tym odcinku będą dwie części. Gramy ogólnie na Roblox. Nie wiem, po co wysuwam. No i będziemy po prostu tu sojusze zakładać. Więc za chwilę po prostu będzie rozgrywka, pierwsza gra. I w ogóle ten film jest od 7 lat. Takie grupa wiekowa. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Teleportacja się. Hihi. Dobra. W ogóle gramy bez dźwięku. I dawno nie było filmu. O, i tutaj strażnicy są. W ogóle to fajne tu jest. No i takie coś. I tyle. To zniknie. Pierwsza gra. Czerwone światło, zielone światło. Przejdź na drugą stronę, zanim zegar uderzy w zero. Przestań się ruszać, gdy lalka powie czerwone światło. Już wiem to. Dobra. Ja grałem tę grę wcześniej. Halo. Grałem w tę grę wcześniej, nie rozumiecie? W ogóle tu strażnik chodzi. Dobra, idziemy. No, weźcie. Tam. Grałem w tę grę wcześniej. I to ukradł mojego bobra. W ogóle jestem 101 gracz. 34 zostały. Załóżmy to. Dobra. Dobra. Okej.
Wyłącz światło. Masz trzy stanów. Zdrowy, ranny i krytyczny, bo krytycznym miejscu. Dobra, i wychodzimy. To plan jest taki. Albo wyjdźmy. Będzie lepiej, dobra. I ja już tu trochę grałem, więc mam wiedzę. Nie róbcie tego w domu. Strażnicy, nie wiem, po tu są w ogóle. Dobra, i tutaj się gdzieś ukryjmy w tych łóżkach. Wow. Co tu jest? Proszę mnie tutaj nie straszyć. Musimy po prostu wygrać. To i jak gdzieś się skryję. Okej. Dobra, tutaj będę bezpieczny. Krytyczny mam. Idziemy. Dobra. Poczekajcie. Jest wreszcie. I tak nie zdążą na spokojnie. Czekajcie. Aha, myślałem, że to będzie na cały czas. Oczywiście będę. Dobra, wreszcie jest coś fajnego. Czas dołączyć do grup. Dobra. Dajcie mi to. Załóżmy sojusz. Okej. Idziemy. O nie. Dlaczego? Aha. Czekaj. Dobra. Idziemy dalej. To nic nie będzie. W ogóle ktoś wyszedł tu już. Dajcie szybciej. Ej, więcej zapraszam tutaj do sojuszu. O, ktoś dołączył. Ktoś jest w sojuszu. Dobra, szybciej. Idziemy. Będzie. Nie, jest jedna osoba. Tu tamta była tak długo? Ej, bo my nie mamy czasu za bardzo. Ja to tylko szybko zrobiłem. Szybko więcej.
No szybciej rób to, ja bym szybciej to zrobił. O, sojusz. Widzicie? Jej, wreszcie jest! Idziemy tutaj. Ogólnie jak teraz przegram, to będzie następne. Bo teraz, co pamiętam, to są mingle. A ja tylko jeden pokój wygrałem, więc więcej nie. Oni przegrywają. Mamy 20 graczy. O. Skromny ten pokoik. Mi się podoba, ale nic tu nie ma. Mingle. No, tutaj zapomnieli przetłumaczyć, to już wiem. Ale wiem, o co tu chodzi. Tutaj właśnie dlatego wyłączyłem muzykę. No bo tu są te prawa autorskie. Kręćmy w kółko się. Kręćmy w kółko się. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Nie wierzę. I dobrze, że nie wierzę. Dobra. Jesteśmy w grupie I am Thanos. Tu jest Thanos. Naprawdę tu jest Thanos. Nie wierzyłem. 12 osób. Dwie osoby, szybko. Akurat będzie. Błagam, błagam. Dobra. Uciekam. Eliminacja.
Dobra. Wracamy do lobby. A po co? Żeby zrobić drugą część. Nie będzie dwóch odcinków, tylko będzie jeden taki, żeby nie robić więcej. Za chwilę się dowiecie. No nie to za chwilę, ale teraz. Jak będzie ta druga część. W ogóle ile mamy? No trochę zrobiliśmy, więc będziemy starczyć na tą drugą część. To jest Thanos? Tu jesteś Thanosem? Czekamy. Ktoś odpowiedział źle. O nie, to jest Thanos is a fall. Co tu piszą? Moja mama powiedziała, że przyjdź do mojego domu. <clears throat> O co tu chodzi? XD z 25 sekund będzie dopiero. Ile ludzi tu jest? Hi. Hi, hi. O co mi chodziło, gdy znalazłem błąd? O to. Łatwo. Jestem strażnikiem 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Będę strażnikiem. Po prostu. I, o, green light, red light, wiadomo. Ale my jesteśmy strażnikami. Może więcej wtedy trwamy. Tak jak w Minecraft. No i dobra. Green light. Red light. Ja mogę. Ale oni już nie mogą. Ile tych osób? No nie grasz już. Co ty grasz? Rozumiesz, że teraz tego nie grasz. O. Rozumiecie chyba to. Coś jeszcze jest. Strażnikiem czy tylko ja? Mi się wydaje, że... Nie, chyba tylko ja. Dobra, nie latajcie jak ja w minglach. Następna rozgrywka to ją sobie pominiemy, no bo tu strażnicy nie są potrzebni. Nie wiem, po co oni są. Żeby patrzeć. Vipy. Normalnie vipy. Teraz tak sobie patrzę i coś się zupgrade'owało, nawet nie wiedziałem. Dwie godziny gram, 23 minuty, no widzicie. Dobra, za chwilę koniec. Już ponad minęło. I am done is fall.
Wreszcie. Nie, to jest zejście bój na 5 nogach. O co wam chodzi? Ja nie muszę dołączyć do grup, bo ja jestem strażnikiem. O, będę tutaj stać. Gra strażnikiem. Idź szybko. Robię im trochę stresu, że tutaj jest strażnik. Znaczy nie się gra robi. Nie, co nie? Nie chcę wam nic mówić, macie 53 sekundy. Nawet nie. Oni na luzie przejdą, bo mają 21 sekund. Oni 40, a dopiero są przy czwartym jeszcze robią. I przejdą. W porządku, czy w porządku. Widzicie, oni wygrają, mają 20 sekund na przejście. I to jest... Czekaj. Nie. Ho. Ho, ho. Wygrają. Wygrali wszyscy. Nie byłem tu potrzebny. Dun, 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 dun. Nie. To ja ich nie zauważyłem. Mingle. Znamy. Już wam wytłumaczyłem. Nie czytając, bo nie było. W sumie tamtego pięcioboju na sześciu nogach nie wytłumaczyłem. Tam były gry. Więc warto oglądać do końca, żeby się dowiedzieć, na czym polega pięciobój na sześciu nogach. Może wreszcie tu nie przegram. No bo tu jest fajniej. Dwa osoby. Ja nie wiem, jak się w cztery zmieściłem, ale to dobrze. Nigdy tak nie miałem. W cztery. Ja tylko dwa się zmieściłem, potem nie. Nie no, wszyscy powinni. Choć nie ma takich głupich. O, nie mogę wejść na karuzelę. Nie mogę wejść na karuzelę. Trzy osoby. Teraz nie powinni się.
Będziesz dziś jeszcze jechał?
Nie no, dwie osoby muszą odpaść chociaż. No bo dzięki mojej matematyce razy za 15 minut ich powinno być 15 ogólnie. Dobra. Papa. To. Aha, oni. Bo w dwa.
Dobra. I ty co uciekasz? O. To się da, to no swim small, a to away swim small. La la la, tin tin dun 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 dun, gingarin garin, garin garin garin, gingarin garin, garin garin garin. Mam 14 naboi tylko. Tun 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 tun. O, tak, będzie. To jakiś aparat, 4 osoby. Mogą wszyscy? Czekaj, ja sobie policzę. Tak, wszyscy mogą, ale licząc czas, to trudno będzie. No i było trudno, ale bo dalej są gracze. I dalej jest 12. Jak gdzieś się śmieją. Kończy się. No co to Brawl Stars? No to są łazienki na typie tak samo jak tam co było. Tylko strażnik może dodatkową rzecz robić, czyli tak. O tak im robić. Żeby im było trudniej. Więc mało tu mam rolę. Ile mam? 1000 aż? No to się nie da wyjść. To ja po prostu kończę i będzie ostatnia runda, gdzie strażnik może przegrać. Ktoś tu był? 11 osób. No można tu zepsuć. Ale proszę uważać. To jest przestępstwo zepsuć. Wtedy trzeba odkupywać. 4, 3, 2, 1, 0. No teraz mogliśmy. Rebelia. No to tu chodzi o to, że mamy dwie grupy i strażnicy mogą do nas dołączyć. No, na przykład ja byłem cały czas strażnikiem i są nowi. Musimy po prostu czyjeś inne jednostki. No, wiecie, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. W ogóle wyłączyli tą skakanie. Pomocy, rebelia. Możemy mniej biegać, ale rebelia. Nie. No to też nie wygrałem strażnikiem. Ale ile mam?
No, oglądam, ale ja chcę właśnie strażników. Niech nasza grupa wygra. Nie. Co nie? Strażnicy. Górą. Jesteś graczem, jest... Aha, tu jakieś powstało jakieś sojusze i te się już rozpadły, no bo ktoś jest graczem, a ktoś strażnikiem. Czyli... Strażnicy. Nie faście się tam iść. Strażnik zginął. Okej, kto wygra? Dobra. No to papa.